Alo, alo, witam wszystkich zgromadzonych. Tak chyba musiało być. Zlotałem legę z trójki. Powiem wam tak. <laughs> Beka, beka. I ogólnie sytuacja wygląda tak. Grałem sobie tak do 7, 7:30. O 12 mnie, lekko po 12 siostra obudziła. Potem myślałem, że pójdę dalej spać, ale no niestety mój piesek Maksymilian nie chciał wyjść na dwór. Dopiero wyszedł, jak ja go wypuściłem. No i niestety nie poszedłem dalej spać. Miałem bić wczoraj E3, około czwartej chyba. Nie, po piątej. Bo tam wiadomo, topkę zbijaliśmy. No i kurdełkę wchodzę do E3, poziom trudny. Trochę turki, potem FK. No i mamy legendarne buty. Zajebiście. Wiem, że one są bardzo, ale to bardzo słabe. Ale dużo esencji naprawdę dają. Zaraz sprawdzimy. Zbijanie. 55 esencji. Także jestem bardzo zadowolony. E3 w ogóle nie bije na innych serwerach. Bije tylko na Berufs. Pozdrawiam wszystkich dobrych graczy. <laughs> Jest grubo. Pozdro. Na razie.